Adrian Zandberg to polski polityk, historyk, programista i nauczyciel akademicki, doktor nauk humanistycznych. Jest doświadczonym politykiem. Poseł na Sejm dziewiątej i dziesiątej kadencji, współzałożyciel partii Razem i jej współprzewodniczący od 22 roku. Kandydat na urząd prezydenta RP w wyborach w 2025 roku. Czym porywa swoich wyborców? Jego zwolennicy cenią go za stałość w reprezentowaniu od lat lewicowych wartości, takich jak sprawiedliwość społeczna, równość i solidarność. Zapowiada działania m.in. na rzecz równości kobiet i mężczyzn. Aktywnie uczestniczy w debatach dotyczących problemów społecznych. Domaga się w Polsce rozwoju energetyki jądrowej, zwiększenia wydatków na ochronę zdrowia, nie rozumiejąc sytuacji, kiedy rząd i niektórzy jego konkurenci do fotela prezydenckiego wychodzą z inicjatywą ulg dla przedsiębiorców, co może wg Zandberga prowadzić do katastrofy w służbie zdrowia. Jego wyborcy popierają go w jego postulatach prawa kobiet do aborcji, szacunku dla mniejszości, świeckiego państwa oraz publicznego programu mieszkaniowego. Podkreśla potrzebę budowy mieszkań przez państwo, nie oglądając się na prywatnych przedsiębiorców. Podkreśla w swoich wypowiedziach, że bez osiągniętego konsensusu społecznego nie można decydować o podwyższeniu wieku emerytalnego, argumentując to, że nie można na równi traktować grup społecznych pracujących całe życie fizycznie i na przykład grupy zawodowej nauczycieli. Prowadzi intensywną kampanię, spotykając się z wyborcami w różnych regionach kraju, co świadczy o jego zaangażowaniu i chęci bezpośredniego kontaktu z obywatelami. Adrian Zandberg jest postrzegany przez swoich zwolenników jako kompetentny i wiarygodny kandydat na urząd prezydenta RP. Ocenę pozostawiamy Wam. Zapraszamy do komentowania i wymieniania się swoimi poglądami z zachowaniem szacunku do pozostałych komentujących, jak i głównych bohaterów filmów. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej.